Witam kochani bardzo serdecznie na moim kanale już w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. No i z tej okazji chciałabym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia, dużo zdrówka, dużo radości, spełnienia marzeń, no i oczywiście wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. Ale moi drodzy, widzicie tutaj jakiś owoc. To jest owoc pepino, który widzieliście właśnie w szklarni, jak sobie rósł na tych wcześniejszych moich filmach. No i wiecie co? Zachciało mi się dzisiaj go zjeść. W zasadzie to spróbować, bo ja nigdy nie jadłam, nie jadłam nigdy pepino, więc zobaczymy, jak wygląda w środku i zaraz Wam powiem, jak smakuje mi ten owoc. Z tego, co słyszałam, jest to bardzo, bardzo smaczny owoc. No ale co? Dobra, nie będę gadać. Przekroimy. Zobaczymy, co tu w ogóle, co tu w ogóle jest. Czy jakaś pestka jest, czy... O, żadnej pestki tutaj nie widzę. Nie, jakieś takie malutkie pesteczki są, wiecie? Takie maleńkie pesteczki. Zobaczcie, nie wiem, czy będzie widać. Coś widać. Ale słuchajcie, jak pachnie. No właśnie, ten owoc smakiem ma przypominać, wiecie, trochę ogórka, trochę melona. Niektórzy też porównują smak do ananasa. Ale jak tylko przekroiłam, to no dla mnie ewidentnie pachnie ogórkiem. Ogórkiem i właśnie może troszeczkę melonem. Do tego jest to bardzo trwały owoc, bo jak już Wam kiedyś pokazywałam, tutaj, nie, nie tutaj, tu gdzieś uszkodziłam go, słuchajcie, kilka miesięcy temu sekatorem. O, zobaczcie, widzicie, jest tutaj taka dziura. I on tak, słuchajcie, wisiał na krzaku, na krzaku w szklarni, yy, ten owoc dojrzewał sobie. I zobaczcie sami, no nic tu nie jest nadpsute, nic tu nie jest zgnite. On może taki troszeczkę właśnie, o, tak jak tutaj też jest taki obity, yy, obity, ale yy, no nic mu nie jest. Nie no, jak pięknie pachnie. Dobra, słuchajcie, spróbujemy. Skórka chyba raczej jest niejadalna. Ale zobaczcie, jak ładnie odchodzi ta skórka. Dobra, ja tą skórkę troszeczkę odkroję i próbuję.
Mm, bardzo ciekawy smak. A Tosia też chce spróbować? Proszę. Pachnie, nie, Tosia? Wiecie, no, co bym nie robiła, to ona jest wszystko ciekawa, wszystko musi sprawdzić. No ale poszła sobie. Bardzo dobre. Jeszcze Jola, słuchajcie, z kanału Mojej Uprawy, mówiła mi, że, czy powiedziała mi, że bardzo fajnie smakuje z miodem takie pepino. No rzeczywiście, wiecie, miód by pasował do tego. Ale nie mam miodu, ponieważ mi się skończył. One jeszcze strzelają. Jeszcze strzelają w nowy rok. Nie wiem, czy będzie słychać. Ale to się ciemno zrobiło. To zaczęli zużywać te petardy, których widocznie o dwunastej w nocy nie zdążyli <laughs> wystrzelić. No, słuchajcie, no dobre, naprawdę dobre, fajne. Mhm. A myślę, żeby też się fajnie to pepino sprawdziło w jakichś sałatkach takich owocowych. No ja tutaj ym, ananasa nie wyczuwam, tylko ewidentnie ogórka i taki właśnie posmak melona. No mi smakuje, mi smakuje i to jest owoc, kochanie, egzotyczny. Jak widać, da się go upra- uprawiać w Polsce, więc ja sobie pobiorę po prostu szczepki z tego krzaczka, co, co mam w szklarni. Spróbuję rozmnożyć i no więcej wy, wyhodować tych owoców, no bo mi podpasował. No dobrze, moi drodzy, e, krótki filmik dzisiaj taki, nie będę za wiele gadać, bo przyznam wam się, że mnie gardło boli, ponieważ byliśmy z mężem na Sylwestrze. <laughs> E, było bardzo fajnie, tylko tyle wam powiem, że było super, naprawdę super, fajne jedzenie, fajna muzyka, no ale co za tym idzie, było bardzo głośno, a ja, jak wiecie, lubię sobie pogadać, no to jak chciałam coś powiedzieć, to musiałam przekrzykiwać <laughs> tą orkiestrę, żeby coś usłyszała druga osoba. No i dzisiaj w ogóle rano to nie mogłam y, całkowicie nic powiedzieć, bo dostałam takiej chrypy, trochę mnie gardło bolało, teraz mi trochę przeszło. No i zachciało mi się właśnie zjeść. Mam straszną ochotę y, na te pepino, ale mówię, no co, mam tylko jeden ten owoc, jak go zjem, no to wam nie pokażę. A Jak pamiętam, to chyba kiedyś obiecałam właśnie, że, że pokażę Wam, no przynajmniej opowiem, jak smakuje, tak? No dobra, moi kochani, to wszystko na dzisiaj. Zapraszam Was w następnym filmie do mojej dżungli domowej. Opowiem was, Wam coś o tych moich kwiatkach właśnie, bo to też nie jest tak, wiecie, że u mnie tak wszystko super rośnie. Ja też czasami na wszystko mam czas i też pokażę, jak nie robić, <laughs> co nie robić, żeby te kwiaty, no, niektóre, no nie wyglądały. No słuchajcie, ten mój mąż jest niemożliwy, no nie da mi się skupić, coś tam gada, ja tu w kuchni, a on coś z salonu gada, coś mi tam dopowiada, żarciki sobie robi, także kochani, łapki dla mojego męża. <laughs> Także moi drodzy, jeszcze raz wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego w tym nowym roku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!